Dobra, zrobimy dzisiaj taki mały pierwszy teścik. Mamy naszego tutaj bzyczka. Pierwszy raz z kamerką, tak więc zobaczycie to, co ja nagrałem. Nasza miejscówka to taka kopareczka tutaj na dworze. Zobaczymy, jak to się będzie latało z obciążeniem. Zaczynamy. Powiem tak. Wcześniej latałem kilka lotów, pokombinowałem i nie miałem takiego stresiku jak dzisiaj, co był. Ale kurde, z kamerką GoPro mi się o dziwo lepiej lata niż bez niej. Mimo że kładzik zrobił się taki ociężały trochę, ale to o to chodzi w nim, żeby był taki powolny, taki zamulony. Właśnie do takich przelotów. Ja już wiem, że kamerkę muszę troszkę wyżej zamocować, żeby to, żeby trochę większych prędkości nabrać, bo takie tutaj przeloty przed to, przez tą kapareczkę i tak dalej, to takie nie były dynamiczne. Ale to telepawkę miałem. Telepawkę miałem, dosłownie jakbym prawko zdawał i to już kurczę, no to w sumie mój taki trzeci, trzeci wypad na, na latanie yy, kładzikami. Pierwszy to był z Rafałem, jak lataliśmy pięciocalówką jego, yy, przeżył dron. Drugi lot yy, to był na hali w Lubinie, ale tam niestety jeszcze GoPro nie miałem, tak więc takie loty luźne były, a D V R-a mi się nie chciało nagrywać. A dzisiaj już kamerka GoPro sześć założona, nagrywane w dwa siedem K w pięćdziesięciu klatkach bez stabilizacji, a wszystko wystabilizowane w programie Real, reelsteady Go, jakoś tak to chyba szło. <laughs> Lecimy na następną miejscówkę, będzie trudniej.
Dobra, słuchajcie, jesteśmy w mojej miejscówce. Jesteśmy koło rur. Tak naprawdę nie wiem, jak ja tu mam tutaj przelecieć to wszystko, ale będziemy kombinować. Tu będę chciał przelecieć pomiędzy rurami. Takie tam pierwsze loty, nie? A co? Jak lecieć to grubo, z rozmachem. Fuu, trochę tu mokro jest, tak więc no będę musiał robić małe takie obloty dosyć bardziej nad tym, co jest suche. Tu mamy taką kostkę jakby. Tak więc jak czepniemy, no to najwyżej kamerka pójdzie w piździet. I tyle, nie? Zaczynamy. A swoją drogą to ja nie wiem, czy w ogóle na, naładowałem yy, te gogle, tak więc <laughs> jak spadnę, no to będzie śmieszne. Zaczynamy. Woo!
Dron przeżył!
Coś będzie z tego. O dziwo nic mu nie jest. Raz tylko w krzaczki wleciałem, tak więc... Znaczy krzaczki, no zahaczyłem o krzaczka, który miał wciul wody na sobie, nie? Ale tu nic na elektronikę nie siadło. Dobra, lecimy dalej. Tak aktualnie lecę może, nie wiem, no na pięćdziesiąt metrów i już takie krzaki widzę, zakłócenia. Tak więc no nie chcę za bardzo ryzykować, że mi gdzieś tam dron spadnie i tak dalej, zwłaszcza tak dzisiaj, że wszystkie krzaki są mokre i tak dalej. Dlatego na spokojnie do tematu podejdziemy. Yy, pięciocalówka już jest zamówiona, raczej no pięciocalówka, no rama zamówiona jest, ale na sto procent w tym roku wleci pięciocalowy dronik yy, na D J I-u, tak więc no <sighs> jest dobrze.
Get on with it. Come on, get on with it. Come on, get on with it. Come on, get on with it. This is what I say. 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 Listen what I say. I don't like you, but I love you. Don't love. I don't want you, but I need you. I leave you. I don't like you, but I love you. Don't love. I don't want you, but I need you. I leave you. Nah, nah, nah. All I ever need. Nah, nah, nah. All I ever need. Go where you wanna go. Do what you're gonna do. Do what you wanna do. Go where you wanna go. I don't like you, but I love you. Don't love. I don't want you, but I need you. I leave you. I don't like you, but I love you. Don't love. I don't want you, but I need you.
Yy.
I leave you.
Bateria się skończyła. Nie wiem, jak to się stało, ale ta bateryjka, co jest tu, znowu balanser się, wtyczka od balansera się urwała. Huh. No i to tyle, jeśli chodzi o latanie. To jest tak naprawdę mój w sumie taki drugi locik yy, tym kładzikiem, tym łupkiem.
Zarąbiste. Będziemy więcej latać. Będzie się działo. Będziecie musieli to oglądać, jeżeli nie, to nie podoba się, to odsubskrybujcie kanał, bo będzie dużo tutaj z F P V. Naprawdę, kurde, jaram się tym, fajna sprawa. Po tylu latach filmowania, tylu latach ganiania z kamerami, z tym wszystkim, kupno Maviców, Phantomów i tak dalej, to to naprawdę jest coś takiego zupełnie innego. Inny poziom zajawki tej, co do tej pory miałem, tak więc no, na pewno będę szedł w tym kierunku. No, trzeba kupić gogle D J I i Crossfire'a. Będziemy latać dalej. Nie zapomnijcie zostawić tutaj subskrypcji, lajka i komentarza, abyście byli na bieżąco z temacikiem. Kończymy na dzisiaj. Do następnego. Yo!